Chyba wyczuły, że mam w kanapce szynkę dzisiaj. <laughs> Z odległości kilometra. Buenos Aires. Witam Was w następnym odcinku o robieniu dachu. Kładziemy gont. Ostatnio pokazywałem Wam chyba drabinę dachową. Mówiłem o patencie z takimi podnóżkami. To już zaczęliśmy to kłaść. Aha. Mówiłem o patencie z takimi podnóżkami, które można dawać pod gont, ale mówiłem, że ja widziałem tylko takie wersje spawane. Nie mam ani spawarki, ani myślałem, że zastosowanie tej drabiny dachowej będzie prościej, ale nie jest. Więc znalazłem inne rozwiązanie, bo widzę, że bez tych stopni będzie duży problem. Kupiłem po prostu kątowniki <clears throat> 90 na 90 na 65 z blachy 1,5, ale co ważne, z przetłoczeniem. Więc nie powinno być problemu, jeśli będziemy stawać na tej części, że to nam się jakoś wygnie. W odróżnieniu od takich kątowników, one na pewno tego nie wytrzymają, się po prostu wygną. Nie mówię, że się złamią, no ale szkoda kątownika, ten kosztował chyba 2 zł może. No, mamy kątowniki i tu są te stopnie, po których wchodziłem, żeby pomontować obróbki blacharskie. To są zwykłe kontruaty 2,5 na 5 i po prostu będziemy je montować sobie mianowicie na każdy stopień dwa kątowniki i jedna kontruata. One mają chyba 1,33 m, myślę, że będzie akurat. Te wkręty oczywiście nie od góry, tylko od dołu będą. A tutaj, jak widać, ten stopień trochę nam wchodzi na przetłoczenie. To nawet dobrze, bo dzięki temu część obciążenia będzie szła właśnie na ten element, a nie na samą końcówkę. Poza tym No to oczywiście kręcimy od tamtej strony, nie? Bo tych oczek mamy bardzo dużo do wykorzystania. Poza tym, no ja jak miałem te szczeble i wchodziłem sobie po nich na górę, no to one tą płaszczyzną, one były tak do ściany, do dachu. Tak jest dach, tak był szczebel, więc ja się opierałem tylko na tych 2,5 centymetra. Tutaj będziemy sobie stać na piątce. Mamy dużo więcej miejsca i jeszcze nam zostaje ten kawałek. I to nam się bardzo przyda, ponieważ też nie chcemy tych stopni robić Bóg wie ile, to możemy sobie po umieszczeniu takiego stopnia już na dachu, pokażę Wam w jaki sposób, dać tutaj kilka czy kilkanaście listków gontu w to miejsce, czyli rozstaw tego powinien być mniejszy niż tam 90 cm, no bo listek gontu ma metr. Dzięki temu stojąc tutaj mamy od razu dostęp do materiału. No tak, chodź tu Miyagi. No hej. No ty też. No chodź tu. No, no przecież tu umiesz wejść. No. No bardzo ładnie. No tak, tak, tak. Chyba wyczuły, że mam w kanapce szynkę dzisiaj. <laughs> Z odległości kilometra. No tak. Dobra, pieski. No właśnie mówiłem, kanapka. Idźcie mi stąd. No, już. No. Na spacer. Na spacer. No. Tu można dać troszkę listów gontu, na tym będziemy stać. To bardzo ułatwia pracę, przyspiesza pracę. To jest bardzo ważne, bo przy goncie jest strasznie dużo takiego tak zwanego pieprzenia. Przynieś gont, wynieś gont, przesuń gont, rozklej gont, co zrobić z tym rozklejonym, bo się przykleja ta taśma butorowa. To jest całkiem dobre rozwiązanie. Dobra, teraz w jaki sposób takie kątowniki zamontować do gontu, żeby nie zostały nam dziury w widocznych miejscach, żebyśmy nie zrobili przecieków przez główne pokrycie. Dobra, przerwa była dłuższa, bo musiałem się wybawić z tymi pieskami, bo by nam nie dały dojść do słowa. Tu macie pasek gontu. Zaraz pod nim jest deskowanie i powinniśmy bić gwoźdźmi mniej więcej na tej białej linii, można odrobinę troszkę wyżej, no bo tutaj mamy te... To jest akurat podwójny kawałek. O, tu będzie widać. To jest akurat miejsce, w którym jeszcze są dwie warstwy, żeby je złapać. Więc tu mamy gwoździe. Następna warstwa dochodzi nie do białej linii, Tylko do końca tutaj tego przetłoczenia, więc zakrywa gwoździe. Pod tym jest taki pasek butylowy, on się bardzo mocno skleja, zasłaniając gwoździe, też uniemożliwiając podrywanie tego przez wiatr. Co nam to daje? Cała ta przestrzeń i tak jest chroniona przez ten kawałek. Tu mamy gwoździe. Wszystko, co jest ponad tym, możemy w rozsądnej ilości zagospodarować właśnie stosując kątowniki. Kiedy przebijemy sobie już ten pasek i ten pasek, jeśli będziemy mieli zakrytą całość, możemy podnieść go lekko, zanim to się jeszcze sklei na maksa, wsadzić sobie ten kątownik i gdzieś tutaj złapać na przykład dwoma wkrętami. Jak zrobimy sobie takie dwa, gdzieś tam powiedzmy metr dalej, to na dachu zrobi nam się taka półeczka, na której będziemy mogli stać, będziemy mogli sobie dać te gonty, o czym Wam wspominałem. To jest rozwiązanie, myślę, wystarczające w zupełności. Jedyne co, no to może bym pokusił się o troszkę większe kątowniki, ale nie byłem do końca pewny, czy to rozwiązanie da radę, nie? Nie takie spawane z takim, duże takie kątowniki z takimi spawanymi łączeniami. To jest mniejsze, ale myślę, że jeszcze na tyle duże, że spokojnie te przetłoczenia wytrzymają moje tam 73 kg. No i wtedy tu nam przychodzi decha, tu mamy te gonty, lecimy sobie dalej tam na wysokość. Ja mam 1,73 m, więc spokojnie 2,10 m, 2,20 m jestem w stanie, stojąc na takiej rozpórce, zrobić do góry, no a potem oczywiście rozpórkę trzeba przenieść wyżej, ale to już jest temat na inną rozmowę. No, ja to zmontuję, muszę zrobić tych kątowników tyle, żeby pokryć dach na całą szerokość i no to mniej więcej będzie tak, 1,33 m, potem jakieś 70 cm przerwy, znowu 1,33 m, żebym mógł stojąc na tym, ale też na dwóch naraz, no bo szkoda dziurawić to poszycie jak nie trzeba. Więc pomiędzy ja nie muszę mieć szczebla, żebym stojąc na jednym i na drugim mógł sobie robić gonty tutaj. Więc potrzebuję tych szczebli, nie wiem, z 8 w poziomie, jak dach ma tam 11,5 metra. No i jeszcze kilka stopni do góry, żebym mógł sobie wyjść do tego poziomu. Dobra, będzie gotowe, to Wam pokażę.
No dobra, jesteśmy na górze. Tu macie już położone te pierwsze gonty. To jest ławeczka, którą zrobiłem wcześniej, ale widzicie, że to jest na tych kątownikach drugich. To jeszcze taki duży kawałek, jakby na tym stanął, to by był problem, ale idealne jest do składowania gontów. Ale tutaj, tylko tu jest problem taki, że to jest najbardziej nasłoneczniona ściana. I to się już strasznie mocno skleiło, no ale będę musiał coś wymyśleć. Włożymy po prostu te szczebelki pod. Przykręcimy. No i to jest pierwszy, na którym muszę stanąć, drugi. I potem będziemy robić po całej szerokości domu <clears throat> już tymi szerszymi, no bo tutaj nie potrzeba tych długich. Dobra, przykręcę to wam pokażę. Tak to wygląda po zamontowaniu. To jeszcze skręciłem na szybko taką drabinkę dachową, znaczy ona zostanie ze mną na długo. Jest lekka, więc mogę sobie ją przesuwać w rękach, nie ma takiego problemu jak z tamtą harcharą, tą potrójną z przystawką dachową. Tu macie już pomontowane te półeczki. W sumie to bym potem na drugi raz przykręcił trochę szersze deski. No ale zdaję egzamin, jak widać. Da się z tego zrobić spokojnie sporo. No i co? To jest tutaj poprzykręcane. Muszę to ostrożnie popodnosić, bo to już się rwie, bo jest tak ciepło, że to niczym po prostu asfalt. Zaczyna się, może nie, że upłynniać, ale to jest na tyle delikatne w tym momencie, że trzeba uważać, nie można na tym stawać bezpośrednio, bo się to uszkadza. Nie wiem, czy to jest jakieś takie miejsce, ale po prostu od butów na przykład to. Od butów zostają małe ślady. Tym bardziej takie ławeczki się przydają. Niemniej, tutaj chyba po jednym wkręcie jest na kątownik. Jak sobie skończę tę ściankę tam na, nie wiem, 1,5 metra, troszkę więcej, tak jak tam, no to jest już maks. To będę przesuwał tę drabinę i sobie dawał te ławeczki wyżej. Potem zrobimy kolejny odcinek. Zostanie już sam ten szczyt. Polecam takie rozwiązanie. Z tego co widzę, to jest chyba najbardziej sensowne ze wszystkich. Tylko trzeba po prostu uważać przy usuwaniu tych kątowników, no bo można sobie pouszkadzać ten gont, a tego byśmy nie chcieli. Dobra, my się widzimy w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, dać może jakiś komentarz, jak czegoś nie rozumiecie, czy macie jakieś uwagi. Też chętnie się czegoś dowiem. A my się widzimy w następnym odcinku za tydzień, jak co tydzień w piątek o 18. Hej!